Siema widzowie. W poprzednim odcinku z FNAFa wczoraj, jak zobaczyliście do końca film, wywaliło mnie z FNAFa, więc teraz jestem we FNAFie, żeby zobaczyć, czy będę musiał przechodzić to wszystko od nowa, czy mi się zapisało, więc continue. I co się stało? Ładuję, ładuję, ładuję. Dawaj security breach. O, dobra. I co? Dobrze! Dobra. Czyli mamy wszystko włączone, więc skoro możemy, no to w sumie zapisać grę. Nie, na wszelki wypadek zapiszę grę. Na wszelki wypadek zapiszę. Klikamy guziki i stąd wychodzimy.
Rule breaker, rule breaker!
Oczywiście Sandrop nas bierze.
Banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Co jest?
Gregory, jump in! We need to get out of here now!
Szybko, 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 do Frediego!
They have found you!
Co jest z tą Chicą?
Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
Co ty robisz? Oszalałaś? Monty, Chica, nawet Roxy tam jest. Dobra, ja się stąd wynoszę i tu... Command Ion Time.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately.
Escape the daycare, get the recharge station.
Every hour the power is diverted to the recharge stations.
Recharge station, z tego co pamiętam, to jest gdzieś tam.
When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. They will find you.
No nie! Idź stąd, Moon. Drop. Co mi się dzieje z ekranem? O! Wani. Cześć, króliku. Czy zając, czy królik? Chyba królik.
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
Not anymore.
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
I am not.
Why?
I do not know. I want to help you. Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
O, wyszliśmy. Ja muszę... Co to było?
Good news.
Ja muszę zrobić save'a.
Front doors will open in 5 hours.
Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power, and I am able to reach you.
Call Freddy. Press Q to call Freddy for help. Czyli jak zostawimy Freda tutaj i jesteśmy tu, wciskam Q. To było dziwne. Fred się stąd przeteleportował. Fred się przeteleportował stamtąd tu. Dobra, Fred. Chodź, Fred. Czemu ty z toalety wybiegłeś? Dobra, chodź, Fred, i
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
ty tutaj poczekaj, Fred, bo w poprzednim odcinku nie zebrałem prezentu. Stąd, bo widziałem go, ale chciałem już przejść dalej. Chica name shirt. Tym razem nie Freddy, tylko Chica, bo koszulkę Freddy'ego już znaleźliśmy.
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Chodź, Fred.
There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Okej. Na razie ciekawe mnie te obrazy i to, że jesteśmy w windzie. Odblokowaliśmy windę.
Hey, superstars! It's me, Freddy! Welcome to the Mega Pizzaplex. Grab a jumbo slice of pepperoni and top it off with an ice-cold Fizzy Faz. Then enjoy our super games and attractions. Don't forget to stop by Rockstar Row and meet me in person. Have fun and have a Fazerific day. That was not me. That was a recording. I want to make sure you are not confused.
Czekam na otwarcie windy. Otwiera się. Fred za... O. Fajnie to wygląda. A!
Hi, please take this map. Take a map.
Ty chory robocie, nawet mnie nie strasz.
Thank you.
Co ty robisz?
Please enjoy.
Ale dzięki za mapę.
Free map.
Ground floor. A my jesteśmy tu. A Fred? Gdzie jest Fred? A zaraz będzie pokazany Fred chyba. W sensie, mam nadzieję. Ty głupi robocie, idź stąd. Chodź, Fredzie, idziemy sobie. Jakie mamy misje? Mission. Find the loading dock or the one ST floor food counter. Find the price counter security office on the 3 RD floor. Najpierw sobie zróbmy find the loading dock order the one floor food counter. Czyli tu na pierwszym piętrze to będzie. Enter loading dock price counter. Na razie zróbmy sobie price counter. A gdzie jest price counter? Tam jest soda jakaś. Mazer size, EL CHIP. A, ja schodzę. Prices.
Good news. It looks like the door to El Chips is open.
Czyli idziemy na razie do EL CHIPS. Czym słyszałem Roxy?
Ja go znam, tylko z której części on był? Napiszcie mi w komentarzu, widzowie, jeżeli wiecie, z której części był ten pies, to przypnę wam serduszko i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz na dole, jaki chcecie, to przypnę wam serduszko i jakieś podpowiedzi na temat
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location.
Security Breacha.
You can update your minimap at a security office. Be safe.
Okej. Fizzy Faz Monty. Jak ja tu się dostałem? Ja se randomowo skakałem, to wcale nie tak, że o tym wiedziałem. A my nie mamy jeszcze kamer tu. Na levelu trzecim jesteśmy. To co to jest? Nie, kamer tu nie mam, bo tu nie ma kamer. Oho, ładuje się. Czy tam jest Roxy? Nie, chyba mi się przewidziało.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol on it.
Ja się boję, tu na 100% będzie Roxy albo Chica. Find the prize counter security. A nie, to już miałem. To już miałem. Loading down, enter the vents and salt and size. To też miałem. Prize counter, no nie no. Find the prize counter. Escape the daycare. Get to Free Freddy. Get out. Get to main lobby of the Pizzaplex. Find the lobby. Security system. Find the. Dobra, nie, no to nie dostaliśmy chyba żadnej nowej misji. Ale kamery, kamery. Roxy.
Ej, ja Gregory? Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? O, tu jest, tu jest, tu jest.
You can't hide from
Co jak zrobię? O, o.
You are nothing!
Dobra, widziała mnie. Czyli tak jak myślałem, to była zła opcja. To jak ja mam to zrobić? Ja muszę znaleźć jakiegoś wenta, ale na YouTubie to ja widziałem. Jak ktoś grał, to widziałem jakiegoś wenta. I pamiętam, gdzie on był. No nie, serio, jesteśmy tu, znowu muszę zrobić cheating. Fizzy Fast Monty. Ej, nie da się tu przedostać. O, da się. Ten robot się dziwnie na mnie patrzył i myślałem, że mnie zreportuje. No nie, serio, znowu musi mi się ładować.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol on it.
No i jaka nowa... Escape. Entertainment. No nie, nie mamy nic nowego. Ale gdzie jest nasza kochana... Gdzie jest nasza kochana Roxy? Ro... X. Tam gdzieś chyba. Tak mi się wydaje. Bo tu jej nigdzie... O! Czy gdzie jest Roxy?
O to biuro na pewno chodzi. I tu jest jakiś went. A słyszałem ją. Ale... No kurde, gdzie? Gdzie ona łazi? Ja ją gdzie... Tam jest! Dobra, widzę ją. Tutaj chodzi. To już wiem przynajmniej, gdzie jest.
Are you lost?
Nie, nie jestem lost. Dobra, zrobiliśmy to. Tylko teraz, żeby Roxy tu nie przyszła. Jak Roxy tu nie przyjdzie, to będzie odcinek udany. O! Vent. Dobra, mamy venta. No nie. No, ja cię znam z jakiejś innej części FNAFa, chyba z szóstej. Bo z piątej na pewno nie. A jaka jest piąta część?
Yes, found it.
Wyłaź mi stąd. To jest to biuro. Co muszę zrobić, to tylko zapisać grę. I naładować sobie latarkę. Richarda zrobić. I I teraz jest chyba najgorszy moment. Ja się nie wiem, czy taki najgorszy, bo muszę przetrwać. Już to widzę. Na 100% będzie alarm, więc chyba to sobie zrobimy w następnym odcinku z FNAFa, czyli jutro. Więc no, miłego dnia, trzymajcie się, siemano i siema, puu!